Przez kilka miesięcy przygotowywaliśmy się i staraliśmy się ten dokument opracować w sposób najbardziej taki, który by dał szansę kontynuacji rozwoju miasta, ale jednocześnie też, który by no, przewidywał pewne perturbacje złożone z dochodami, które nie są zależne od miasta. pięćset czterdzieści dwa miliony, około oczywiście pięćset czterdzieści dwa miliony to dochody miasta i one <clears throat> są wyższe od dochodów ubiegłego roku, a właściwie tego roku dwa tysiące trzynastego, o około sześć milionów złotych, ale to, to jest związane z pewnymi podwyżkami, które musimy zaplanować i które częściowo już będą wynikały z podjętych uchwał przez Radę Miejską. Myślę tu na przykład o podniesieniu podatków, myślę tutaj o zwiększonej opłacie za żłobki, za parkingi i tak dalej, ale chcę tu jednocześnie zaznaczyć, że to są kwoty minimalne. Te kwoty, te opłaty zostały podniesione o stopień inflacji. Chcemy wydać w przyszłym roku pięćset siedemdziesiąt trzy miliony złotych. Z tego osiemdziesiąt milionów złotych zostanie wydane na inwestycje. I tu takie inwestycje, o których, na które chciałbym zwrócić uwagę, to rozbudowa stref aktywności gospodarczej. Będziemy kontynuować strefę drugą, czyli ta, która jest przedłużeniem istniejącej już wybudowanej ulicy od ulicy Kwiatkowskiego w kierunku zakładów mechanicznych oraz strefa trzecia, to jesteśmy teraz na etapie ogłaszania przetargu oraz projektu technicznego. To jest strefa dotycząca obszaru położonego już stricte na, na terenie byłych zakładów mechanicznych. Chcemy także w przyszłym roku wybudować parking wielopoziomowy typu Park and Ride po południowej stronie dworca P K P. Chcemy kontynuować remont Miejskiego Domu Sportu w Mościcach, który w przyszłym roku zakończymy. Kwoty, o których tutaj wspomniałem, to są kwoty wydatków, ale one będą zmniejszone, zrekompensowane kwotami, które otrzymamy, które pozyskaliśmy, które jesteśmy w trakcie pozyskiwania od marszałka. Z ważniejszych inwestycji drogowych to budowa ronda na skrzyżowaniu ulicy Kwiatkowskiego i Witosa. Jest to bezpośrednio związane po pierwsze z, z lepszym skomunikowaniem zakładów azotowych z autostradą, no i po drugie z, z samą autostradą, z zjazdem z autostrady na węźle Tarnów Zachód. Jest to pierwszy element poprawy tego połączenia, bo zapewne Państwo wiecie, przecież most na <clears throat> Dunajcu, który nie jest już w granicach administracyjnych miasta, ale, <clears throat> ale stanowi ważną przeszkodę w połączeniu, w połączeniu Tarnowa Z autostradą. On musi być przebudowany i tu też przypomnę, mamy porozumienie dwustronne pomiędzy gminą Wierzchosławice, Tarnowem, powiatem a marszałkiem i w ramach tego porozumienia właśnie będzie prze-, przebudowany dojazd z Tarnowa do autostrady węzeł Tarnów Zachód. Chcemy także przebudować ulicę Bandrowskiego na odcinku od Krakowskiej do ulicy Narutowicza. Otoczenie tam, które istnieje, czyli, czyli szkoła i policja, uzyskały już nowe, nowe oblicze, nowe elewacje. Stan jezdni jest tragiczny, wyboje, trzeba to wszystko przebudować i tam chcemy przeznaczyć na to odpowiednią ilość środków. Myślimy także i przygotowujemy pieniądze na opracowanie dokumentacji strategicznych przyszłościowych. Niedawno zakończyliśmy i oddaliśmy do użytku ulicę Spokojną od ulicy Nowodąbrowskiej w kierunku zachodnim do ulicy Krzyskiej. Teraz w przyszłym roku chcemy zlecić i wykonać projekt techniczny na kolejny odcinek tejże drogi, to znaczy od ulicy Krzyskiej poprzez ulicę Elektryczną, Czystą, aż do ulicy Kwiatkowskiego. Chcę tu też wspomnieć, że, że, że chcemy wspomóc przebudowę naszego szpitala tarnowskiego, miejskiego, kwotą około miliona złotych. Pan dyrektor Marcin Kuta przygotował już stosowną dokumentację. Wspomnę też jeszcze o drobnych takich kwotach, które są przeznaczane, ale one są bardzo ważne dla, dla użytkowników, na przykład na budowę ścieżek rowerowych. Od dwóch lat mniej więcej nie przeznaczano na ten cel ani złotówki. Po prostu tych pieniędzy nie było. No, chcemy teraz zakończyć pewien ciąg ścieżek rowerowych, które właściwie po zainwestowaniu tej niewielkiej w sumie kwoty pozwolą na uruchomienie części istniejących, połączenie istniejących części istniejących ścieżek rowerowych z kierunku wschód-zachód, czyli połączenie ulicy Witosa aż z ulicą Błonie na wscho- we wschodniej części Tarnowa. Oczywiście musimy trochę, część pieniędzy przeznaczyć, to jest kwota około osiemset tysięcy złotych, na budowę, rozbudowę istniejącego szpita-, istniejącego cmentarza w Tarnowie Klikowej. Tam jest do wykonania kolejny sektor, jest taka potrzeba, miejsc zaczyna ubywać i kwestia odwodnienia tego terenu. Większa część budżetu jak zwykle jest przypisywana edukacji, na którą będziemy musieli, bo nie ma wyjścia, po prostu to jest związane, to jest zadanie przypisane jako zadanie własne gminy. Musimy przeznaczyć na, na edukację dwieście trzydzieści milionów złotych, siedemdziesiąt sześć milionów złotych musimy przeznaczyć na opiekę społeczną, czterdzieści siedem milionów złotych zostanie, kwotą czterdziestu siedmiu milionów złotych zostanie wsparty Tarnowski Organizator Komunalny, który zarządza systemem Odpadów, gospodarowania odpadami komunalnymi oraz komunikacją miejską. Oczywiście to czterdzieści siedem milionów złotych to jest po stronie wydatków, bo Tarnowski Organizator Komunalny oczywiście część tych pieniędzy, znaczną część tych pieniędzy odzyska, bo przecież mieszkańcy płacą podatek tak zwany śmieciowy, kupujemy bilety w komunikacji miejskiej, a więc część tych pieniędzy zostanie odzyskana. I propozycję prezydenta przedkładaną Radnym Miejskiej. Tak jak wspomniałem na początku, teraz Rada, zapewne każdy z radnych, idzie rok wyborczy, więc każdy z radnych będzie miał kolejne pomysły na rozwój miasta, na rozwiązanie pewnych problemów, no ale będziemy musieli się z tym zmierzyć. Myślę, że główne kierunki, o których wspomniałem, tutaj zostaną utrzymane, dlatego że większość tych zadań, o których mówiłem, są wpisane do W P F u, czyli do wieloletniej prognozy finansowej. To znaczy, że radni już wcześniej zdecydowali, że takie inwestycje chcą mieć i przeznaczyli na ten cel określone środki.